Tymczasem zastanawiam się, jak pachnie Jamajka. <laughs> Może nasz, nasz gość wie, jak pachnie Jamajka. Z nami jest Pinawela, Lula Paluza, Pina Colada, niepotrzebne skreślić. Które skreślić?
Wszystkie. Ja myślę, że na Jamajce pachnie trawą.
O, <laughs> znaczy pięknie, taką zieloną, kwitnącą trawą, tak?
Że wiosną w sensie.
Każdy ma swoje skojarzenia, my będziemy zaraz pytać was e, o wasze. E, Pinawela.
Aha.
Co to znaczy Pinawela?
Nic nie znaczy. To jest nazwa miasta.
A jakiego miasta?
W Sri Lance! Na Sri Lance. Tak?
Wydaje mi się, że tu wszyscy zgromadzeni w tym pokoju są na jakichś cięższych narkotykach niż na Jamajce. I nie wiem, jak o poranku wy w ogóle to wykrzesujecie z siebie.
Chcesz trochę? <laughs> e,
Nie no, my się dzielimy ogólnie, dobre dzieciaki jesteśmy. <laughs> Ale co, jakiś copywriter siedział za tym, yy, za tą yy, pinawelą, czy też pina coladą?
Nie. Nie, ja po prostu tam pojechałam do tego miasta i tam było pięknie.
I było super.
A.
I było super. Z Hindusami i po
E,
Więcej na w w w kropka planeta kropka f m.
prostu...
może nie wszyscy wiedzą, e, kim ty jesteś, e, Lula Paluza, więc ja wyjaśnię. Ty jesteś jedną z dwóch sióstr Sisters Przybysz, prawda?
Tak.
Powiedz mi, jak, bo teraz nagrałeś solową płytę, siostra tak samo, jak, e, jak przeszło, jak bezboleśnie przeszło rozdzielenie sióstr Przybysz?
My w ogóle nie jesteśmy syjamskie, więc to w ogóle nie bolało.
Nie?
Taka metafora była, wiesz, rozumiesz?
<laughs> I one, one te siostry, my się w ogóle nie rozdzieliłyśmy, tylko cały czas żyjemy wspólnotą. Nawet się przeprowadziłam na tą samą dzielnicę, co ona.
A, bo nie, nie mieszkacie razem na skłocie jakimś.
Nie, nie.
Nie, to już komunizm się skończył, Gabrysiu. E, powiedz mi, co to za płyta jest?
To jest y, bardzo e, ładna płyta.
Aha, z wyglądu.
Pokazuje całą moją duszę. I to już jest niezłe.
Ciało jeszcze, żeby tak przekazała trochę ciała.
Ciało, jeszcze cyc. Wszystko.
Do rozmowy o cycach wracamy za chwilę. D J Sinclair, Feel the Way, zostańcie z nami.
Jaka miseczka?
Oj. Ja nie wiem, bo nie wiedziałam, że jest pierwsza. Natomiast y, program...
No właśnie, która, która była pierwsza? Jajko czy kury?
No właśnie, kto był pierwszy?
Wydaje mi się, że, że Gosia była pierwsza.
Jest starsza, znaczy.
Mhm.
Ma pieprzyk. Znaczy miała.
I w ogóle jest blondynką.
I nie ma cyca, Gosia.
A mogłabyś zaśpiewać kawałek piosenki You Can Dance? Pozwól, że się zachowam jak Krzysztof Ibisz, że cię poproszę o to, żebyś zaśpiewała.
Mogę.
Dajesz.
Przecież, przecież, przecież.
Cisza, cicho.
You can dance, I can dance. Probably we end up with the romance.
Wow.
To był refren.
Oż ty! Było, było śniadanie, jajka były na
Trudny, nie?
Ale...
śniadanie.
<laughs> Nie, nie, nie.
Czad, czad.
Camembert był.
Ech, aha.
I ta, ten, ta piosenka jest związana jakoś z programem You Can Dance, prawda?
Tak, bardzo ściśle.
W, czyli w jaki sposób?
Czyli w sposób organizacyjny w ogóle powstała, dlatego że program chciał, żeby ona powstała.
Aha.
No i co, i ona w czołówie tam leci sobie, sobie od czasu do czasu, to znaczy co
Nie, tam siubi do
Nie.
tydzień?
weekend.
Tak jest.
Nie leci, nie leci w czołówie.
A, bo ja już myślałam, że ten niski głos taki to ty, ale to nie ty.
Czy mogę spytać o reżysera teledysku i spytać, jak się z nim współpracowało?
Reżyser teledysku Łukasz Jaworski się nazywał, tak zwany J J. Współpracowało się z nim bardzo fajnie.
Co powstało?
Ja niestety, będąc, będąc dziewczyną, nigdy nie jestem zadowolona z tego, co widzę w telewizorze ze swoją twarzą, ale e, niektórzy ludzie mówią, że to jest ładny teledysk, bo są bardzo dobrzy tancerze że tam.
Co się wykluło?
Mi się podoba.
<laughs> Ej, powiedz mi, czy wy się, bo ty nagrałeś swoją płytę, twoja siostra, czy wy się pokłóciłyście? Ja cały czas będę drążył.
Nie.
Nie.
Nie, bardzo dawno żeśmy się nie pokłóciły.
A teraz, a teraz czy któraś płyta się lepiej sprzedaje i w związku z czym się kłócicie na przykład?
Nie, bo jej płyty nie ma.
A, jej nie.
A, na razie twoja się sprzedaje tylko.
A. No, no, ona musi ci zazdrościć.
A, dobra, ale tak już abstrahując, w jakim, jak ty myślisz, w jakiej stacji radiowej twoja muzyka będzie hulać?
No.
W stacji Radiu Bangladesz, Tirana.
Mm, w Radiu Jazz?
Mhm. Znaczy konkretnie pytam, jaki to jest kierunek muzyczny, taki ja bym powiedziała styl.
Aha, myślę, że w radiu y, abstrakcyjne połączenia muzyczne.
No to ja tak, tak. Aha, no to, to ta, takie, taki to jest deseń.
I raczej, raczej dla takich y, słuchaczy, którzy lubią ciemnawe.
Dla reszty mamy tutaj doktor Szpila, Alexi i Y S dwadzieścia cztery po dziewiątej.
Sprowadził nas na ziemię Solczak.
No to dzięki.
Dwa teraz za okno wyjrzymy.
O pogodzie nie możemy powiedzieć dzisiaj, że jest pogodą dla bogaczy, ale właśnie dla peda... Na pedały, o.
No.
Nie żeby dla pedałów. Na pedały, idealna.
Tak, chodzi, wiadomo, że chodzi o rowery.
Kret i Zubilewicz się kłaniamy w takim razie. Ty jesteś Kret czy Zubilewicz?
Kret.
Kret jesteś. Krecie, zaczynasz w takim razie, bardzo cię proszę.
A dzisiejsze warunki biometeorologiczne bardzo zmienne, huśtawki nastrojów. E, obawiam się tego trochę. Będzie, będzie dym.
<laughs> Będzie dym. <laughs>
To, że w Warszawie dwadzieścia jeden stopni, wieczorem w nocy dziewięć. I możemy sobie na przykład sumować i poczuć się jak na przykład w Bangkoku.
Piękne.
O, na przykład jak tak plus, minus, a to już tak
To piękne.
O ja!
abstrakcyjnie lecimy, o ja.
O ja!
<laughs> Dobra, wyjedźmy na chwilę z Warszawy, pojedźmy do Szczecina dwadzieścia dwa, Trójmiasto dwadzieścia jeden, żeby nie, nie były środki pokrzywdzone. Zielona Góra dwadzieścia cztery, Poznań, Wrocław podobnie. No i najzimniej w Krakowie i w Rzeszowie po osiemnaście dziewiętnaście tam najwyżej.
No to ja podgrzewam trochę temperaturę i na Planecie F M Pinawela i kawałek You Can Dance.
Bo byśmy się zmęczyły tym.
Może w ogóle ty zapowiedz swój kawałek już, jak robimy kaszanę taką totalną.
Proszę Państwa, na planecie teraz mój kawałek You Can Dance. Fajniejszy niż Gosia Andrzejewicz.